Nieważne, czy jesteś zwolennikiem N F T, czy kompletnie nie pasuje Ci ten temat. Jedno jest pewne, tokeny N F T zostaną z nami na długo i nic ich nie powstrzyma. Według mnie ich temat będzie tylko głośniejszy. Tak więc dzisiaj zwrócimy uwagę na parę kolekcji N F T, którymi warto by się zainteresować, abyśmy sami mogli na tym skorzystać, a przede wszystkim nasze portfele. Cześć wszystkim, z tej strony Julian. Oglądasz ten kanał, więc domyślam się, że lubisz zyskownie poruszać się w świecie kryptowalut. A pomimo ostatnich spadków na całym rynku, to jedna osoba z naszej tej społeczności dzisiaj będzie miała szczególnie zyskowny dzień. Dlatego, że zaraz dowiemy się, kto wygrał noworoczny konkurs o dwa tysiące dwadzieścia dwa złote w wybranej kryptowalucie. Konkurs ogłosiłem na początku roku w filmie z top pięcioma altcoinami na styczeń, które tak swoją drogą mi osobiście przyniosły przyjemne wyniki oraz niektórym z Was też, z tego co wiem, również przydały się te moje sugestie, tak więc spodziewajcie się kolejnego podobnego filmu niebawem, bo już znalazłem parę ciekawych pozycji na kolejny taki film. Ale dobra, nie przedłużając, przypominam, że do wzięcia udziału wystarczyło zostawić komentarz i subskrypcję pod tym właśnie filmem. Tyle wystarczyło, aby mieć szansę na zostanie zaraz wylosowanym. Skopiujemy sobie link, będzie nam potrzebny do losowania. Klasycznie przejdziemy sobie na stronę YouTube Comment Picker, wklejmy link do filmu tutaj, a niżej tutaj zaznaczymy filtrowanie komentarzy z tych samych kont. No i elegancko, prawie pięćset pięćdziesiąt komentarzy. To co, lecimy z losowaniem? No dobra, tak więc styczniowy konkurs wygrała Ewelina. Gratuluję Ci, Ewelina, z komentarzem. Nie wiem, skąd bierzesz taką wiedzę, ale nie przestawaj. Dziękuję za miłe słowa. Moją wiedzą, jak szukać podobnych altcoinów jak w tym filmie, to akurat dzielę się nią w poradnikach dla początkujących. Podrzucę link w opisie oraz przypięty komentarzu dla Ciebie specjalnie, Ewelino. No dobra, Ewelina, w opisie filmu znajdziesz mojego maila, napisz do mnie i ogarniemy temat Twojej wygranej. Dziękuję wszystkim za branie udziału w konkursie. Widzę, że ciepło odbieracie takie giveawaye. Jakby co, na Twitterze też czasami rozdam jakieś N F T lub krypto, więc tam również polecam zajrzeć. Tak czy siak, klasycznie, zaczniemy od szerszej perspektywy. Dlaczego w ogóle mamy się zainteresować tematem N F T? Patrzcie, platforma N F T OpenSea osiąga rekordowe trzy i pół miliarda dolarów w miesięcznym wolumenie Ethereum. Wiodący rynek N F T OpenSea odnotował miesięczny wolumen obrotów w Ethereum, który osiągnął nowy rekordowy poziom powyżej trzy i pół miliarda dolarów. Patrzcie, OpenSea to chyba najbardziej popularny rynek N F T. Na dwa tygodnie przed końcem miesiąca wolumen obrotu OpenSea przekroczył zarówno poprzedni rekordowy poziom trzy i czterdzieści dwie dziesiąte miliarda dolarów odnotowany w sierpniu zeszłego roku, jak i trzy przecinek dwadzieścia cztery miliarda dolarów sprzedaży w grudniu. Wniosek tutaj jest taki, że nawet pomimo mocnej korekty w ostatnim czasie, to N F T nadal mają się dobrze. Może nawet dla niektórych była to właśnie okazja, żeby nabyć Ethereum po niższej cenie i wydać je właśnie na N F T, może właśnie na OpenSea lub innych rynkach. Taka kolekcja Bored Ape Yacht Club ze skrótem B A C, który ma imponującą liczbę właścicieli celebrytów, pozostaje nadal najpopularniejszą kolekcją N F T na OpenSea pod względem wolumenu obrotu. I to będzie pierwsza kolekcja na naszej liście kolekcji N F T, o której warto być świadom.
Patrzcie, mam tutaj kolejny artykuł. pięć najlepiej sprzedających się kolekcji N F T. Zjedźmy sobie na dół i mamy właśnie te znudzone cyfrowe małpy na pierwszym miejscu. Tylko co stoi za ich sukcesem? Dlaczego są tak pożądane i dlaczego są takie drogie? Do tego zaraz przejdziemy. Oprócz celebrytów, którzy kupują Bored Ape Yacht Club, coraz częściej staje się po prostu marką off-chain, czyli taką marką, która istnieje też poza blockchainem. Nawet Adidas nawiązał współpracę z BAYC przy swoim pierwszym projekcie N F T. Trwają prace nad grą mobilną, a jedna małpa z tego jachtowego małpiego klubu w zeszłym roku znalazła się nawet na okładce magazynu Rolling Stone. Ogólnie rzecz biorąc, istnieją dwa rodzaje sztuki N F T. Po pierwsze, to te jednorazowe wizualizacje, pojedyncze obrazki, które są sprzedawane jako niezamienne tokeny, tak jak obrazy w prawdziwym życiu. Można tutaj pomyśleć na przykład o N F T Beeple, które zostały sprzedane w Christie's za sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Po drugie, masz kolekcje N F T lub projekty, takie jak właśnie Bored Ape Yacht Club. Podobnie jak kiedyś karty z Pokemonami, te pobierają szablon i tworzą setki lub tysiące różnych odmian, z których każda jest uszeregowana pod względem rzadkości. W przypadku BAYC jest dziesięć tysięcy małp, każda z różnymi takimi właściwościami, cechami indywidualnymi, różnego rodzaju futra, e, wyrazem twarzy, ubraniami, akcesoriami i nie tylko. Te właściwości są wyświetlane na OpenSea. Na dowolnej stronie N F T zostaną wymienione jej właściwości, a także procent N F T w całej kolekcji, które współdzielą tę właściwość. E, zwykle wszystko poniżej jednego procenta jest uważane za rzadkie. Na przykład spójrz na trójkę małp na początku tego artykułu. E, po prawej zobaczysz jednego z rzadką cechą futra Solid Gold. Pośród dziesięciu tysięcy małp tylko czterdzieści sześć ma tę właściwość, co czyni te czterdzieści sześć szczególnie cennymi, szczególnie rzadkimi. Wróćmy jednak do początku. Bored Ape Yacht Club został uruchomiony pod koniec kwietnia przez zespół czterech pseudoanonimowych programistów. E, był to Gargamel, Gordon Goner, Emperor Tomato, Ketchup i No Sass. Wyprzedanie wszystkich dziesięciu tysięcy małp po cenie osiemdziesięciu eteru, czyli około stu dziewięćdziesięciu dolarów wtedy, zajęło dwanaście godzin. Tylko dwanaście godzin i nie ma, wszystkie wyprzedane. I jak widać na tym wykresie poniżej, to cena stabilnie rosła właśnie od kwietnia do lipca, po czym w sierpniu po prostu poszybowała w górę. To, co sprawia, że BAYC lub jakakolwiek inna kolekcja N F T jest wartościowa, jest no wysoce subiektywne, tak jak mówiłem. Ogólnie rzecz biorąc, to jest to mieszanka trzech rzeczy. Zaangażowanie influencerów w promocję lub celebrytów, siła społeczności i narzędzia dla członków, czyli jakie narzędzia takie N F T oferują swoim właścicielom. No i właśnie, jeśli siedzicie w temacie, to prawdopodobnie widzieliście, że dość spora część kryptospołeczności, i w sumie nie tylko, pozmieniała swoje fotki profilowe na właśnie różnego rodzaju N F T. W sumie ja też na moim Twitterze mam N F T jako profilowe, ale do czego zmierzam, to ciekawym newsem, co ostatnio ujrzał światło dzienne, jest fakt, że Twitter w czwartek zaczął wprowadzać funkcję, która pozwoli niektórym użytkownikom ustawić N F T, których są właścicielami, jako swoje zdjęcie profilowe, aby zasygnalizować ich inwestycje w powstającą przestrzeń sztuki cyfrowej.
I ten ruch sprawia, że Twitter jest jedną z najbardziej znanych platform do tej pory, która uruchamia funkcję dla głośnego trendu, jakim jest właśnie N F T. No i znowu, kolejny artykuł, kolejna wzmianka o małpach. Patrzcie, N F T, takie jak postacie z popularnej kolekcji Bored Apes, pojawiały się w ostatnich miesiącach jako awatary ludzi na Twitterze. Nowa funkcja, dostępna tylko dla użytkowników, którzy płacą za subskrypcję Twittera, pójdzie o krok dalej. Zweryfikuje czyjąś własność N F T, łącząc cyfrowy portfel tej osoby, w którym przechowywane są N F T, z jej kontem na Twitterze. Czyli będzie widać, kto skopiował i wkleił sobie profilowe, a kto rzeczywiście jest właścicielem. Obrazki na Twitterze będą też wyglądać inaczej niż typowe zdjęcia profilowe. Nowe awatary N F T pojawią się jako sześciokąt, heksagon, zamiast klasycznego kółka, jaki dotychczas widzieliśmy, a użytkownicy będą mogli je kliknąć, aby uzyskać więcej informacji o grafice, w tym o jej twórcy i miejscu, w którym się znajduje. A co więcej, to Twitter, bardzo widać tutaj, że szykuje więcej w temacie N F T i krypto na swojej platformie. A wskazówką, czego można się tutaj spodziewać, są nowe oferty pracy. Według nowo opublikowanego ogłoszenia o pracy, e, Twitter zatrudnia dodatkowego lidera do swojego działu kryptowalut. Ogłoszenie pracy sugeruje, że Twitter zbada D A O, Decentralized Autonomous Organization, czyli zdecentralizowaną organizację autonomiczną, tokeny członkowskie i inne kryptoaplikacje. Nowi pracownicy będą współpracowali z Tess Rinearson, która została niedawno zatrudniona do kierowania działem kryptowalut właśnie w Twitterze. Tak się składa, że różne projekty kryptowalutowe wybierają właśnie Twittera jako główne medium do komunikowania się ze swoją społecznością. A teraz chciałbym Wam przedstawić kolejną kolekcję N F T, która może zaintrygować niektórych z Was oraz jeszcze bardziej poszerzyć wiedzę na temat rzeczywistych funkcjonalności takich kolekcji. Możliwe, że kojarzycie altcoin Luni, który w ostatnich tygodniach po prostu miał wylane w spadki oraz ogólny słaby sentyment na rynku, dlatego że wyznaczył nowe A T H po wzrostach rzędu nawet trzydziestu x, trzydziestokrotność swojej ceny. Teraz, co prawda trochę się już uspokoił kurs Luni, ale nie znaczy to, że nie da się jeszcze wycisnąć więcej z niego. W związku z tym twórcy ruszyli z własną kolekcją N F T. Ogólnie to Luni wypuściło już dwie kolekcje N F T i można je kupić na znanym Wam już Luart, o którym wspominałem już chyba parę razy. E, ich pierwsza ręcznie robiona kolekcja Genesis Luni N F T została rozdana ich wczesnym sympatykom jako nagroda w specjalnym konkursie. W tej kolekcji było tylko pięćdziesiąt N F T. Każdy N F T ma funkcję, która poprawi oprocentowanie na stakingu. Druga, ręcznie robiona kolekcja Luniland numer jeden N F T została wydana czternastego stycznia tego roku przez Launchpad na właśnie Luart z ceną mintu w wysokości trzech Luna, trzech Lun, no trzech tokenów Luna. I w tej kolekcji jest tylko dwieście N F T. Tutaj każdy taki token N F T posiada funkcję, która zostanie wykorzystana w nadchodzącym Luniland. Czyli widzimy tutaj, że powstaje coraz więcej funkcjonalności z trzymania takich tokenów N F T, oprócz w tym przypadku przyjemniejszego procentu na stakingu, to również przeróżne implementacje w autorskich metaversach.
Tak, Luniland to metavers na blockchainie Terra i jest zintegrowany z tokenem Luni oraz właśnie z tokenami Luniland N F T. Twórcy twierdzą, że przeanalizowali wiele istniejących metaversów i postanowili wprowadzić do gry coś nowego. Ich celem jest stworzenie żywego, wciągającego i kolorowego środowiska od samego początku, kiedy zaprojektowali mapę gry Luniland z działkami. A w związku z tym powstanie nowa kolekcja N F T. Dokładniej rzecz biorąc, to w formie paczki N F T, na którą składają się trzy kategorie, a wszystko będzie zintegrowane z metaversem Luniland. Pierwsze to biznes, połączone z działką w Luniland będą generować pasywny dochód dla właściciela. A drugie to skins, czyli unikatowe skiny do postaci, e, skórki dla twoich awatarów. I trzeci, Landlord, e, to gwarantują działkę w Lunilandzie w premium lokalizacje, które nie będą dostępne w public sale'u. Nadchodzi również aplikacja mobilna, która będzie miała wiele więcej funkcji, ale zdecydowanie najważniejszą z nich jest wsparcie dla gier Play to Earn, czyli graj, aby zarabiać. Obecnie udostępniają testowe wersje internetowe tych gier, aby sprawdzić, które z nich są najpopularniejsze. Jedna gra na tydzień, inny typ, inny styl. E, Każda gra zawiera codzienny i cotygodniowy konkurs oraz wielki finał dla najlepszych uczestników. Ja osobiście obserwuję ich poczynania, a na swoim Twitterze o wszystkim informują. Jak jesteście ciekawi tematu, to również zaobserwujcie, tam będzie więcej info odnośnie nowych kolekcji N F T. Podsumujmy sobie, czego się na razie dowiedzieliśmy z tych kolekcji. N F T, oprócz bycia takim kolekcjonerskim aktywem, coraz bardziej się rozwijają i podbijają przy tym nowe branże, takie jak na przykład właśnie metaversy, czy DeFi z lepszym stakingiem za ich pomocą. I tutaj znalazłem jeszcze ciekawy projekt, który bierze te zastosowania jeszcze o krok dalej. Metarea to nowy ekosystem do pracy w metaversie. Chodzi mi tutaj o to, że oferuje no, dość unikalne rozwiązanie w metaversie poprzez zapewnienie wszechstronnego narzędzia do korzystania z tej właśnie cyfrowej przestrzeni. Obejmuje ona wirtualne spotkania, konfigurowalne przestrzenie robocze, wirtualne spotkania, wynajem sal, serwery pocztowe oraz rozwiązania do przechowywania, e, jakichś biurowych plików w chmurze. Czyli w jednym zdaniu to przygotujcie się na pracę i spotkania w metaversie. E, dość abstrakcyjny pomysł, ale takie właśnie często potrafią skorzystać na rozgłosie w naszej kryptosferze. Ciekawą kwestią jest tutaj fakt, że nawet dość znany Bill Gates wierzy, że spotkania biurowe będą coraz częściej odbywać się za pośrednictwem osobistych awatarów w metaversie nawet do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli już zaraz. Powiedział na swoim corocznym blogu, że narzędzia współpracy, którymi dysponujemy, znacznie poprawiają jakość komunikacji w czasie rzeczywistym. Przewiduje, że w ciągu najbliższych dwóch lub trzech lat większość wirtualnych spotkań przeniesie się z kamer dwa D do metaversu, przestrzeni trzy D z cyfrowymi awatarami. Z takimi wiadomościami na czele to nie jest dla mnie zaskoczeniem, że powstał projekt taki jak Metarea. E, kto wie, może nawet stanie się kryptowalutowym odpowiednikiem Zooma czy Google Meets. Pożyjemy, zobaczymy. A to wszystko ma działać na takiej zasadzie, że token Metarea będzie używany jako utility token oraz płatniczy dla subskrypcji i użytkowania właśnie w tych cyfrowych światach. Użytkownicy korporacyjni będą mogli przechowywać i trzymać te tokeny Metarea dla subskrybentów swojej firmy.
Token Metarea będzie również używany do wynajmowania sal konferencyjnych, kupowania spotkań i kredyty do wirtualnej przestrzeni roboczej, czyli wynajmu biur i kupowania różnego rodzaju usług. Na swoim Twitterze napisali o dwóch wykupionych biurach w metaversie O V R Reality. Jest to kolejny metavers z taką różnicą, że skupia się właśnie na usługach B dwa B, takimi między różnymi biznesami. No i jest to świeży projekt, bo ostatnio dopiero został dodany na CoinMarketCap, a mimo to już go tam obserwuje trzy tysiące osób. Przedstawiłem Wam ten projekt, aby pokazać, w jakim tempie rozwija się funkcjonalność N F T w metaversach oraz oprócz samych rozrywkowych użytkach tej technologii, to powoli wdrażane są już bardziej profesjonalne funkcje. A, no i też zbliża się presale ich tokenów, to podrzucę Wam link w opisie dla zainteresowanych. Co tu dużo mówić, żyjemy w pięknych czasach, doświadczamy tak żwawego rozwoju technologii, a mimo to, jeśli chodzi o branżę kryptowalut, to i tak jesteśmy bardzo wcześnie, jeśli chodzi o globalną adopcję, więc tym bardziej się cieszę, że mogę teraz o tym mówić, a nie za jakieś, nie wiem, dziesięć lat żałować, że nie działałem w tym temacie. Jasne, nie zawsze jest ładnie, korekty były, są, no i będą, ale w szerszej perspektywie są to małe przeszkody na długiej drodze przed nami. No i powoli zbliżając się do końca tego filmu, myślę, że warto poruszyć fenomen dość znanych pikselowych ludzików N F T. A mówię tutaj o nikim innym niż o CryptoPunks. Jest to druga najlepiej sprzedająca się kolekcja N F T. Ogólnie to sprawa wygląda bardzo podobnie do wspomnianych już cyfrowych małp. Jednak jest kilka rzeczy, które sprawiają, że CryptoPunki są unikalne. E, przede wszystkim jest to jeden z najwcześniejszych projektów N F T na blockchainie Ethereum. Zaczęło się na kilka miesięcy przed uruchomieniem CryptoKitties, takiej popularnej gry, e, blockchain czy projektu N F T o hodowli kotów, o którym było dość głośno. E, a bycie jednym z pierwszych tego typu projektów nadaje mu swego rodzaju właśnie wartość takiej ekskluzywności. I po drugie, to tak samo tylko dziesięć tysięcy CryptoPunków kiedykolwiek będzie istnieć, a to może stworzyć niedobór wśród kolekcjonerów. Niektóre portrety CryptoPunków mogą być bardziej wartościowe niż inne, e, również ze względu na ich atrybuty, no lub ich brak. CryptoPunks i no i tak jak mówiłem, te małpy, Bored Ape Yacht Club, bez dwóch zdań zainspirowały dziesiątki, jeśli nie setki nowych kolekcji N F T. W jednym z filmów omawiałem CrossPunks, które działają na Binance Smart Chain zamiast Ethereum, albo FusePunks, czyli kolekcja punków w sieci Fuse, która, nie ukrywam, na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy pokazała pazur. Czyli jak widać, N F T prężnie się rozwija w przeróżnych formach, w tym bardziej różnych kierunkach. Uważam, że z nadejściem pełnoprawnej bessy to na przestrzeni dwóch, trzech lat większość takich projektów po prostu upadnie. Normalna sprawa, że wiele z nich chce ujeżdżać falę trendu, bo to się po prostu może im bardzo opłacić. Ja osobiście ostrożnie podchodzę do tematu N F T, posiadam jedynie dwa takie tokeny. A wy? Macie jakieś ciekawe N F T? Dajcie znać w komentarzu. Jestem ciekaw, jak wygląda wasza perspektywa. A, i ostatnio pytaliście się mnie, czy słyszałem lub wiem coś o platformie Veono, więc zrobiłem dla was mały research. E, Veono jest platformą, która umożliwia inwestowanie w kryptowaluty i waluty fiducjarne. Obecnie Veono świadczy swoje usługi finansowe w ponad dwustu jurysdykcjach, przynajmniej tak jest napisane na ich stronie. W niektórych miejscach przy robieniu mojego researchu natknąłem się na informacje o miesięcznych zyskach nawet do dwudziestu czterech procent.
No, czy tak rzeczywiście jest, to no nie wiem, nie korzystałem z ich wszystkich usług, ale pamiętajcie, że wysokie zwroty inwestycji zawsze, ale to zawsze chodzą w parze z większym ryzykiem. Weono na swojej stronie ma napisane, że jest wyposażony w zabezpieczenia klasy wojskowej i dwustupięćdziesięciosześciobitowe szyfrowanie, aby zapewnić bezproblemową obsługę. Środki dodawane przez klientów na kontach Weono są przechowywane w indywidualnie przypisanych portfelach multipodpisowych na zimnych portfelach. Zimny portfel to w skrócie po prostu sprzętowy portfel, który często wygląda jak pendrive lub mały powerbank. Trochę tutaj niespotykane jest to, że po otrzymaniu wybranych funduszy na koncie Weono, to automatycznie zaczną naliczać się odsetki, które są naliczane codziennie. Zazwyczaj, przynajmniej u mnie, to po przesłaniu swoich funduszy na jakąś platformę wybiera się samemu, ile chce się przeznaczyć na na przykład staking albo farming, a tutaj nawet nie jest jasno opisane, w jaki konkretny sposób mają zarabiać nasze coiny. No, czyli tutaj mamy kolejną czerwoną flagę. Na stronie mamy napisane, że Weono ma ponad milion użytkowników, a z drugiej strony to na Twitterze mają tylko dwa i pół tysiąca obserwatorów. Hmm, coś tu się nie zgadza. Nawet pod postami nie ma komentarzy, a zaangażowanie tych obserwatorów jest bardzo niskie. Według dokumentów, jakie znalazłem na temat tej firmy, to posiadają kapitał pięćset milionów funtów. Pół miliarda funtów to jest ogromna kwota, a ja osobiście widziałem oraz nawet korzystałem z usług platform z no po prostu o wiele mniejszym budżetem, a i tak prezentowały się bardziej przejrzyście i ufnie. No nie wiem, kto wam podsunął pod nos tą platformę. Co więcej, to widziałem też parę opinii o problemach z wypłatą środków użytkowników. No więc po prostu pamiętajcie, wszystko z głową, kochani, nie dajcie się zwieść dużym procentom, zróbcie własny research. Ja wam powiedziałem, co wiedziałem, a mam nadzieję, że dojdziecie do odpowiednich wniosków. Życzę wam samych udanych, przede wszystkim bezpiecznych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. W razie czego to piszcie śmiało na Instagramie lub Twitterze, postaram się wam pomóc na tyle, ile mogę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!